Ja parasolkę ja mam. No i może padać tu co dnia. Dobra.
No nie zasłonię się parasolką, bo nic z tego filmu nie będzie dobrego.
Ja tutaj parasolkę mam. Muszę to padać też co dnia. La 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 la. La la la. La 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 la. Śpiewam la la la.
Oj, kiepska z ciebie aktorka, kiepska, kiepska.
No bo ja nie wiem, co mam robić. Wiesz, tato.
No miałaś się przygotować. Odejdź troszeczkę ode mnie, stój i teraz się odwróć ładnie. No i zatańcz coś. Odejdź jeszcze ode mnie. Stop, stop, stop.
Czekaj, odłożę parasolkę.
I tam tańcz. O, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Bliżej, stop. Idź w tamtą stronę. Dobra, stój, stój. Mila, za mocno. Tu. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. I teraz tylko do tyłu idź. Lekko do tyłu. Idź jeszcze, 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 jeszcze. I teraz zatańcz.
Dzień dobry, dzień dobry. Nie, czekaj. Gdzieś tam łoży na Thursday, Boże kaczyczo, jak ci ci beszyło, że piękny na niszy, czoło, że czołali, żyli.
Dobra. Dziękuję pani za występ.